Dzień dobry, z tej strony Beata Wach z Ogrodowych Skarbów. W dzisiejszym wideo przejdę po ogrodzie i opowiem Wam, co takiego we wrześniu robić w ogrodzie można. Zapraszam serdecznie. Wrzesień to miesiąc, w którym te wszystkie plany, które gdzieś tam mamy w głowie, możemy wykonywać. I tutaj mam na myśli przeróżne cięcia, przesadzania, dzielenia, ale o tym wszystkim powolutku przejdziemy i opowiem Wam co i jak. Nie wiem jak u Was, ale u mnie nasadzenia te letnie nie wyglądają już atrakcyjnie. Dlatego powolutku już zaczęłam kupować wrzosy, wrzośce, chryzantemy i pomalutku już zaczynam zmieniać aranżację w donicach. Takie wideo oczywiście na moim kanale będzie na pewno. W tym momencie tylko słuchajcie, z jednej, z drugiej strony coś tam pomalutku jesiennego się pojawiło. Ale słuchajcie, na rabatach jeszcze jest sporo kwiatów. Jeżeli u Was tak nie ma, to bardzo dobrym jest sposobem przejście po ogrodzie, zobaczenie, w którym miejscu jest brak kwiatów. I <laughs> najprostszą metodą jest po prostu pojechanie do szkółki i zakupienie. Słuchajcie, teraz w szkółkach bardzo ładnie wernonie będą kwitły, dzierżany, przeróżne astry, marcinki w przeróżnych kolorach, więc a jeszcze chryzantemy. To będą takie kwiaty, które możecie spokojnie sadzić na rabatach, właśnie w tych miejscach, powiedzmy, smutniejszych, gdzie koloru brak. Tak więc we wrześniu będę zmieniała nasadzenia, ale oczywiście jeżeli Wasze kwiaty, te jeszcze letnie, pięknie wyglądają w donicach, to oczywiście na taką zmianę przyjdzie czas w późniejszej porze. Moje nie są już zbyt, tak jak mówiłam, atrakcyjne, dlatego taka zmiana już musi nastąpić. Kolejną rzeczą, którą możemy już robić, to dzielenie roślin. Pozyskanie rośliny za darmo to jest nic piękniejszego, słuchajcie. Rośliny mają swoje ceny. Wiadomo, idziemy do szkółki i za małą kwotę mamy jeszcze mniej roślin. Dlatego bardzo ważne jest właśnie teraz, kiedy mamy wrzesień, dzielenie roślin. Tutaj mamy jeżówkę, jest to jeżówka rojo i ona tutaj, słuchajcie, była jeszcze w dwóch miejscach, w dwóch czy trzech, już tak nie pamiętam, ale gdzieś się one, słuchajcie, zapodziały, więc ja w tym roku pokażę Wam, jak dzielić, między innymi jeżówki, ale oczywiście dzieleniu można poddać hosty, brunery, przeróżne byliny, te, które już przekwitły, albo jeżeli planujecie zmiany na danej rabacie, to także jest odpowiedni moment. Takie roślinki, które wykopujemy, przenosimy w inne miejsce, oczywiście dzielimy, to przecinamy, słuchajcie, przy ziemi i taką roślinkę sadzimy i ona po prostu na wiosnę pięknie ruszy i na pewno będzie Ogród uporządkowany. Czasem zdarza się tak, że gdzieś tam omyłkowo, pomyłkowo znajdują się jakieś kolory na naszej rabacie i nie wiadomo skąd. Więc to jest ten moment, gdzie możemy uporządkować nasze rabaty właśnie przez przeniesienie takich roślin na inną rabatę. Trawniki. Przepiękne, jeżeli są zielone. Ja dzisiaj, słuchajcie, wykosiłam po co najmniej dwutygodniowej przerwie, ponieważ jest tak u mnie sucho, że trawa nie rośnie. O dziwo, w tym miejscu jest jeszcze zielona, ale są takie place w ogrodzie, gdzie po prostu ta trawa wyschła. Ale cóż takiego robimy z trawnikiem właśnie jesienną porą? Wrzesień to już jest, słuchajcie, czas na to, że możemy właśnie zastosować nawozy. Pamiętajcie oczywiście, że nawozy stosujemy te jesienne, które nie mają zbyt wysokiej zawartości azotu. Tutaj bardziej skupiamy się na potasie, po to, żeby roślinki nam zdrewniały i przygotowały się do zimowania, <laughs> więc one muszą być odporne, one muszą być, wiecie, mocne, dlatego jeżeli uważacie, że w Waszych ogrodach takie nawożenie się przyda, to jak najbardziej nawozy jesienne możemy już stosować. Moim takim ogrodowym, powiedzmy, marzeniem jest taki prawdziwy trawnik. Co mam na myśli tutaj mówiąc prawdziwy? Bez chwastów po prostu. Uwielbiam takie, słuchajcie, zielone poduchy, gdzie można po prostu bez butów śmigać po takim trawniku. U mnie jest jak jest, jest co jest, ale słuchajcie, już któryś rok z kolei i w tym roku już powiedziałam, że koniec, będę walczyła z chwastami na trawnikach. Niestety będę musiała użyć pewnie jakiejś chemii. Będę tutaj walczyła z dwuliściennymi chwaściorami. No i oczywiście, jeżeli, bo niektóre mam trawniki, słuchajcie, z dużą ilością chwastów. Jeżeli oprysk zadziała i one tam, słuchajcie, będą takie suche, to dobrym będzie wyjściem też wertykulacja jesienna. Jak to u mnie będzie, zobaczymy. Na razie planuję, na razie sobie, słuchajcie, rozkładam te wszystkie prace w czasie, tak żeby poogarniać sobie. Oczywiście tutaj z naciskiem na nagrania dla Was, bo chciałabym właśnie pokazać, co takiego będę robiła z trawnikiem jesienią. Będę chciała Wam też pokazać właśnie, jak dzielić, jakie robi aranżacje w donicach, więc to wszystko na moim kanale. A jeżeli go nie subskrybujecie, to oczywiście do tego zachęcam. Pamiętajcie, że klikając subskrypcję możecie nacisnąć również dzwoneczek, dzięki któremu będziecie mieli powiadomienia o każdym kolejnym odcinku. Wrzesień to również czas na nadgonienie prac, takich grzeszków ogrodowych. Zobaczcie, moja lawenda jest jeszcze nie przycięta. Ja oczywiście będę ją cięła i to jest idealny moment do pozyskania właśnie sadzonek z lawendy. Jak to robić? Oczywiście pokażę w odcinku, w którym będziemy tutaj sprzątać i będę kombinowała, co na tych rabatach jeszcze można nadgonić albo podgonić pracę, bo przecież wrzesień, wbrew pozorom, dla mnie to jest taka druga wiosna, gdzie dużo jest zajęć. Nadganiamy to, co było niezrobione, bo to jest ostateczny termin już do cięcia nie tylko lawendy, ale także przeróżnych tuj, bukszpanów, ponieważ w sierpniu nie dałam rady, to do połowy września jest na to czas. Do połowy września ze względu na to, że roślinka musi tak jakby zabliźnić te wszystkie cięcia, musi zdrewnieć i tak jakby zabezpieczyć musi się przed zimą, więc ona też musi mieć czas na taką tak zwaną regenerację. A jak już chodzimy i szukamy, gdzie jest miejsce, gdzie kwiaty można dosadzić, to pamiętajcie, że warto mieć sekator w takiej sytuacji i na przykład przycinać kwiaty, które już przekwitły. Mamy tutaj budlejkę, więc ja, słuchajcie, budleję już przycięłam wcześniej i ona zakwitła. Przycinam kolejny raz, żeby budleja dalej, słuchajcie, kwitła. Ja sobie tutaj na razie rzucę te kwiatostany przekwitnięte. Bardzo ważne jest właśnie jeszcze takie ogławianie tych roślin naszych, żeby one dłużej cieszyły nas, żeby dłużej były kwiaty na rabacie. Więc to jest takie, słuchajcie, coś za coś. Przejdziemy, przytniemy, niby niewiele czasu, czasem i tego <laughs> czasu nie ma, więc różnie bywa. Sama wiem, słuchajcie, bo pierwszy raz cięłam budleje, jak już naprawdę były bardzo długo, za długo nieprzycinane i kolejne kwitnienie jest o wiele marniejsze. Natomiast gdyby tak, słuchajcie, pilnować, to tych kwiatów naprawdę będzie jeszcze sporo. Zobaczcie, tutaj mam przekwitnięte, dwa są po bokach ładne, wycinam tylko przykwitniętego. Tutaj mam przekwitnięty, tu już po bokach szykują się kolejne, więc usuwam tego, który jest brzydki. Przy okazji jeszcze tutaj oczyszczę sobie róże z kwiatostanów. Pamiętajcie, że róże przycinamy tak mniej więcej do połowy września. Potem już tego nie robimy. Niech one wiedzą, że przychodzi czas takiego spoczynku, gdzie one mają odpocząć, troszeczkę przygotować się do zimy, żeby nam ładnie, lepiej przezimowały. Więc przycinamy bylinki jak najbardziej, krzewy, takie jak na przykład budleja.
A z różami już pomalutku będziemy kończyć to przycinanie. No i tyle. Niby mało, słuchajcie, pracy, a czasem człowiek nie może dobiec na te rabaty, żeby właśnie je tak pooczyszczać. No ale takie mamy życie. Szybkie, szybkie, ale fajne. <laughs> Dobra, słuchajcie, kolejną rzeczą, o której Wam opowiem, to sadzenie roślin cebulowych. Już możemy iść po tak zwane bułki, a wracać z cebulkami. Przeróżne cebule, tulipanów, hiacyntów, krokusów i całej masy innych roślin cebulowych już czekają na półkach w sklepach, czy też w sklepach internetowych. Możemy się troszeczkę obkupić. Ja sobie co roku troszeczkę coś tam dokupuję. Już, słuchajcie, tak jak mówię, byłam po bułki, wróciłam z tulipanami, więc odcinek z sadzeniem <laughs> także będzie. No i pamiętajcie, że jeżeli lubicie trawnik na przykład, żeby miał krokusy albo przewiśniegi w sobie, to będzie odpowiedni moment właśnie, żeby taki trawnik troszeczkę zmienić w taką ala łąkę kwietną, ale tylko taką wiosenną. Więc możemy sadzić na rabatach, sadzić na trawniku, co kto lubi. Pamiętając oczywiście o tym, żeby kolor był fajnie dobrany do danego miejsca, do danej rabaty, żeby nam tutaj kolorystycznie to wszystko fajnie grało. Tutaj mam fajny przykład róż, które kwitną już po raz trzeci. Także takie ogławianie ma sens. Ja, słuchajcie, czasem jak mam sekator, to po prostu ładniej wytnę, czasem po prostu tylko uszczyknę to, co tam róża już wydała i płatki opadły. Więc to ogławianie niekoniecznie jest takie, jak książka pisze, że ileś tam liści, słuchajcie, do dołu i cyk i w ogóle. Czasem jest tak, że roślina wyżej już zdąży wypuścić kolejne pędy, a my jakbyśmy tak przycięli nad tym pod piątym czy też czwartym liściem, no to byśmy pozbyli się bardzo fajnych nowych pędów, na których będą kwiaty. Więc ogławiajmy tak, jak nam wygodnie. Jak to jest początek, słuchajcie, po przekwitnieniu można gdzieś głębiej uciąć, a jeżeli roślina już długo jest przekwitnięta, to tylko uszczyknąć i też będzie dobrze. Zobaczcie, tutaj jest przykład przepięknej róży. Wrzesień, jak i jesień to świetny moment na sadzenie roślin z gołym korzeniem. Już możecie zamawiać na przykład róże. Ja też już <laughs> po głowie chodzą jakieś chociaż kilka, zobaczę, bo trochę już ich mam i czy mam zapotrzebowanie, wiecie jak to jest. Co prawda rabaty są z gumy, tam się wszystko zmieści na pewno, więc zobaczymy, bo być może i ja coś zamówię.
Ale wrzesień to jest bardzo fajna, słuchajcie, pora. Tak jak mówię, wrzesień, jesień. Jeżeli robicie sobie nowe rabaty, nowe nasadzenia, to jest świetny moment. Powiedzmy, że będzie chłodniej i powiedzmy, że będzie więcej deszczu. Więc takie rośliny, które posadzimy, byliny, róże z gołym korzeniem, kopane tuje, czy też jakieś drzewa kopane, to będzie fajny czas, żeby taka roślinka zaklimatyzowała się i nam przezimowała. I w tym oto jeszcze różanym miejscu kończę dzisiejsze wideo. Pamiętajcie, nawożenie, sadzenie, uzupełnienie rabat, przesadzanie roślin, pozyskiwanie darmowych roślin albo tworzenie całkowicie nowych rabat. To jest ten moment. Dajcie mi znać w komentarzu, co planujecie, albo już może co macie zaplanowane właśnie na jesienne takie ogrodowe boom. No i oczywiście dajcie mi też znać, czy już macie nowe aranżacje w donicach. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję serdecznie Wam za obecność, za wszystkie kciuki w górę, za subskrypcję. Jestem bardzo za to wdzięczna. Dzięki temu mogę się rozwijać, mam ochotę do dalszego działania. Dziękuję serdecznie. Do zobaczenia.